Trucizną. Twoje oczy już nigdy się nie przyśnią. Cienka linia między miłością i nienawiścią. Dziś mam wszystko, mogę.
Cześć, z tej strony Samsung dwa i jest dzisiaj ze mną Koksu.
Dzień dobry.
No. I dzisiaj prezentujemy wam nasze wszystkie mody, co będą w serii.
Dokładnie.
Jak widzicie, tu już macie kawałek tych. I teraz tak. Przyczepa.
D czterdzieści siedem, rozrzutnik, nie wiem jakiej firmy, Citroen C piętnaście,
Momento.
a
No tak.
Ursus C trzysta sześćdziesiąt
No tak, czeska kabina sześćdziesiąt. To Koksu zawsze nią jeździ.
no niestety ja.
Jeszcze ją włączę. Dobra, nie będę jej włączał. Dalej Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć.
No, pięćdziesiąt pięć,
Mój, którym ja jeżdżę od teraz.
no też jako sześćdziesiątka, bo jest na,
No, jak widzicie, tu jest napis sześćdziesiąt, ale na modzie pisze trzysta pięćdziesiąt pięć.
no,
Jak widzicie, ma tą, ten mod tej skrętnej osi.
no jak, jak ten mój
No, idziemy dalej.
case, którym wyciągaliśmy ostatnio Władimir.
Na odcinku pewnie go poznajecie.
No.
Jak się zakopaliśmy obydwoje. Dobra.
No, fajny skrypt, tylko jedna wada, jak się podłączy z obydwu stron łańcucha, to jest ta wada, bo tak skacze.
Ursus C trzysta trzydzieści z kabiną.
No. Bardzo fajny, też Samsunga.
No. Kurde, musi się rozbić.
Ej, podczep tu tą kołówkę. Ej, podczep kołówkę.
No. Te, tu jest kołówka.
No, tutaj podczepię ci.
Mod mamy na podczepianie. Jak widzicie.
No, jak zawsze. No,
I teraz tak, widzicie, możemy sobie dać co chcemy. Sorry. Co chcemy.
no. Dla nas to ułatwienie.
Yy, dobra.
Zetor polecamy do pracy, tylko nie po takie góry.
siedem, siedem, cztery, pięć. Yy, tu jest do niego gdzieś tur. O, tu jest tur do niego.
To
Dobry do prasowania, ale po prostej, pod górę nie radzę.
no. Yy, header do bizona.
No niestety. Wsiadaj do... Wsiadaj do niego, pokaż tą kamerkę.
O no tak. Jak widzicie, mamy tak. Tylko nie podpali. Mamy ręczny, jak widzicie, spacja. Pokażę wam obsługę. Macie wszystko.
Ale pod...
Obsługę.
Ale pod górę strasznie.
Pod górę bardzo ciężko jechać.
No, musieliśmy trzydziestką pociągnąć.
O, tak się jeździ. Tu ma światła, daszek otwierany.
Ja nie
No. Dobra, następne. Tak.
A mogłeś tu jeszcze podjechać pod tą przyczepę nim podjąć.
Aha, dobra.
Bo jej nie zaprezentujemy tak jest.
O matko, nie wiem, trzeba go odpalać.
Ale widły dałeś pod ziemię, zakopałeś.
No, tu się tak samo ustawiły przy kupowaniu.
Albo za, je zakopałeś.
Dobra, musimy się spieszyć.
No, podjeżdżasz?
No ruszaj, żeż.
To ja już podjadę trzydziestką.
Dobra, to ty podjedź. Dobra, ja już pojadę. Bo mamy tutaj... Nie wiem, czy zdążymy się wyrobić.
Powiem ci, że i tak już minęły cztery minuty.
No, to więc... No.
A więc pożegnamy się.
No i będzie następny odcinek.
I jeszcze zrób...
Druga część. Cześć. No, witamy was już w drugim w tym odcinku prezentacji modów.
Dobra, to zrób...
Tu jest ten Zetor i tu jest przyczepa transportowa dla świń.
No, zamknij na F pięć, numpad pięć.
Już.
I przejedź kawałek.
Zamknąłem?
No.
Już, poczekaj, bo Zetor się musi odpalić. Jak widzicie, tu jest po prawej przyczepa.
No, ale byś mógł otworzyć.
Ty wyjdziesz.
No nie wyjdę.
No nie.
No nie.
Tak, tu są widły. Jak widzicie.
Bardzo fajne do wrzucania kostek albo ro, do no.
Talerzówka.
Coś długawa taka.
Kultywator. Header. Spima, yy, Boże.
Mam do okrągłych belek.
Simpma.
Widły metalpach.
Yy,
Opryskiwacz Biardzik.
no.
Rozsiewacz nawozu lej polecam. Zwłaszcza kiedy z tyłu można podpiąć tą kołówkę i tak jeździć. Pług trzyskibowy. U. No podepnij. Masz rację.
Ale co?
No ten siewnik.
No gdzie jest ten siewnik?
Zniknął. No nie wiem. O, podnoś, pod... O lol, podłączyłem to i to. To podłącz.
O lol! Jak widzicie, tam jest jeszcze lina holownicza, którą wyciągaliśmy.
No i... E, odłóż gdzieś tą linę z boku jeszcze. Odłóż. Nie tu, bo tu to będę jeszcze podpinał ci siewnik.
Wy... Jak tu jest właśnie... Poczekaj, czekaj. Tu jest nasz, jak widzicie, bohater, który ugrzązł na serii.
No, którym ja orałem tym pługiem. No jedzie, jedzie, wiedziesz pan. Ej, podnieś ramiona jeszcze.
Którym?
Ej, podnieś. Pagę łup. No podnoś.
Dobra.
Nawet, o lol. Ej, podnieś!
Dobra, mniejsza z tym.
Pagę łup.
Tak wygląda Fiona.
To da. No musisz wyjść i pokazać, nie?
No, tak o wygląda. Tu se ten. Teraz tak, bizon.
No niestety. O lol, automatyczny zaczep jest w Władimircu. Widzą, przejedź się nim.
No, tu ma otwieraną klapę.
Bardzo fajny.
Jakbyście, o, jak widzicie, tu i tu. Fuck, nie ten klawisz. M. Od silnika. Dobra, przejdziemy się. Jak widzicie, trochę jest niedopracowany. Fuck. Odejdź. Bo jest bardzo szybki. Dobra, no i to wszystko chyba, no nie?
Tak, to, to jest jedna rada. Nie, to nie wszystko.
A właśnie.
Jeszcze jeszcze cudo.
I jeszcze tak. I nasz jeszcze beczkowóz.
On po... Nie pamiętam nazwy.
No.
Pokaz w sklepie.
No, to, to, to tym pokazywanie modów to na tyle. No, to cześć.
Nowe to była.